Pierwszy pokaz Battlefield jeden, jaki zaprezentowało E A, od razu rozwiewa pewne wątpliwości, które można było mieć po prezentacji zwiastuna. Klimat jest naprawdę ciężki. Od pierwszych chwil zabawy czuć, że jest to wojna. Ryk silników prymitywnych czołgów jest przerażający. Ślizgające się na błocie gąsienice rozchlapują wodę. W pierwszych chwilach widzi się głównie brud. Później dostrzegasz napierające na siebie czołgi i latające nad głowami samoloty. Jako piechur czujesz się tylko małym pionkiem w całej tej zabawie. Zapominasz wręcz, że śmierć może nadejść nie ze strony potężnych maszyn i wielkich wybuchów, do czasu aż na ziemię sprowadza cię toporek wbity w plecy. Trzeba przyznać, że widowiskowość akcji stoi w Battlefield jeden na wysokim poziomie, o ile nie szwendamy się gdzieś po rubieżach mapy i wykorzystujemy w pełni limit sześćdziesięciu czterech graczy. Oczywiście nie jest to tak skondensowane doznania jak w przypadku oglądanych zwiastunów, ale naprawdę jest to jedna z produkcji, która pod względem akcji bardzo zbliża się do materiałów pokazowych. Cieszy, że DICE wyciągnęło wnioski z Battlefronta. Battlefield jeden to wciąż tytuł oparty na dokładnie tych samych schematach, ale znajdziemy kilka rzeczy, które uległy poprawie. Po pierwsze, interaktywne otoczenie. Czołgiem możemy przejechać przez budynek. Dosłownie. Tak samo jak w Bad Company dwa, tylko nieco ładniej. Fizyka zniszczeń nie jest jeszcze wiernym odbiciem rzeczywistości, ale to bez wątpienia krok w dobrą stronę. Podejrzewam, że większość fanów Battlefielda wolałaby poświęcić nieco z oprawy właśnie na rzecz dopracowanej fizyki zniszczeń. Kolejna sprawa dotyczy samej mechaniki prowadzenia rozgrywki. Zasada kto pierwszy, ten lepszy przy wyborze pojazdów znów wraca do gry, chociaż decydując się na samolot startujemy, podobnie jak w Battlefroncie, już w powietrzu. Każda z drużyn ma określoną liczbę maszyn, które może wykorzystać. Na początku gry, a później podczas respawnu możemy je wybrać, porzucając dotychczasową klasę postaci. Pula pojazdów z czasem się odnawia. Jeśli więc na początku spóźnisz się z wyborem swojej ulubionej maszyny, w późniejszych etapach wciąż będziesz miał na to szansę. Klasy postaci to też gatunkowy standard. Szturmowiec, medyk, wsparcie i snajper. Wybór wyposażenia również nie wprowadza żadnych udziwnień. Sześć slotów, w które pakujemy odblokowane wyposażenie, broń główną, poboczną, gadżety i granaty. Warto docenić zwłaszcza te ostatnie. Nie tylko mocno ranią piechotę, ale zadają sporo obrażenia pojazdom, a także mogą nam, dzięki destrukcji otoczenia, otworzyć nowe przejścia. Spora część obaw po pierwszych chwilach zabawy dotyczyła zbalansowania na linii piechota-pojazdy. Wystarczy jednak chwila, by uświadomić sobie jedno. Pojazdy pierwszej wojny światowej to dosłownie złom. Zmartwienia o balansie zdecydowanie przycichły, gdy udało mi się z pomocą podstawowego karabinu zestrzelić wrogi samolot. Co ciekawe, fizyka zniszczeń odnosi się także do pojazdów. Twórcy zarzekają się, że każda dziurka przestrzelona w skrzydle samolotu będzie miała wpływ na jego zdolności manewrowania, a w skrajnych przypadkach także unoszenia się nad ziemią. I wszystko wskazuje na to, że tak jest w rzeczy samej, chociaż podejrzewam, że steruje tym jakiś algorytm przekładający ilość dziur na ogólną sprawność pojazdu, niźli symulujący na bieżąco aerodynamikę poszatkowanych skrzydeł.
Jednym z kluczowych dla DICE i E A feature'ów nowego Battlefielda są na pewno zmienne warunki pogodowe. Raz na jakiś czas losowana jest zmiana pogody, możemy więc zacząć w pełnym słońcu, a skończyć w ulewnym deszczu, co też ma wpływ na otoczenie i na przykład zachowanie pojazdów. Mgła z kolei znacząco zmienia sposób prowadzenia gry. W gęstej mgle znacznie lepiej od strzelania na oślep sprawdza się walka bagnetem. Szarża, gdy tylko wróg wyłoni się z mgły, może być znacznie szybsza niż jego reakcja i próba oddania strzału. We mgle swoją przydatność tracą też czołgi i bombowce. Wielu rzeczy w Battlefield jeden jeszcze nie widzieliśmy. Pokaz E A Play udowodnił jednak, że DICE nie schodzi poniżej pewnego poziomu. Twórcy mają szansę stworzyć najlepszego i najciekawszego Battlefielda od co najmniej kilku odsłon. Martwi jedynie doświadczenie przeszłości. Pamiętamy wszak, jak po premierze zachowywał się Battlefield cztery czy Hardline. Jeżeli tylko uda się nad tym zapanować, koniec roku może należeć do Battlefielda.